Cześć, witam wszystkich serdecznie. Tym oto filmikiem chcielibyśmy zapoczątkować e, serię filmów o tematyce top pięć najlepszych produktów z danej firmy. E, to będą to produkty, które e, są przede wszystkim przez nas użytkowane i przez naszych klientów, którzy wracają zadowoleni e, właśnie po zakupach u nas w sklepie. E, będą to e, produkty, które mm, nie są oczywiste na pierwszy rzut oka. Nie będą to przynęty w żaden sposób, tylko takie rzeczy, które otaczają nas w koło wędkarstwa. Może zacznijmy. Słuchajcie, zacznijmy od firmy Gamakatsu. Na pierwszy ogień idzie żyłka. Żyłka, która jest przeznaczona i idealna, jest po prostu stworzona do ultralighta. Dlaczego do ultralighta? Żyłka nie ma pamięci. Jest praktycznie zachowuje się jak plecionka, elastyczna, bardzo, bardzo czuła, bardzo fajnie przenosi brania, co jest bardzo, bardzo ważne przy łowieniu mikroprzynętami. Naprawdę bardzo gładka, jak to żyłka, w zasadzie to tutaj Ameryki nie odkryłem. Natomiast te zwoje, nie, nie występują właśnie tych zwoi jak przy innych, innych żyłkach, dlatego uważamy, że ta żyłka jest po prostu idealna do ultralightowego łowienia, ale wiemy też, że trociarze bardzo ją doceniają za swoją wytrzymałość. Także widzicie podwójne zastosowanie ultralightowe oraz właśnie cięższe łowienie na naszych zachodniopomorskich rzekach przy połowie troci. Kolejnym, drugim produktem jest fluorocarbon od Gamakatsu. Niezwykle mocny i przede wszystkim, co najważniejsze, bardzo odporny na przecieranie. Naprawdę. U, y, użytkuję, tak jak wspomniałem, wszystkie te przedmioty y, użytkujemy y, w zasadzie na co dzień, także możemy, możemy bardzo dużo na ten temat, na, na temat tych produktów y, powiedzieć. Y, fluorocarbon, który występuje już od grubości zero zero osiem, czyli bardzo, bardzo cieniutki, do aż zero czterdzieści dwa milimetrów. Y, jedyny mankament, y, że szpule występują w dwudziestopięciometrowych odcinkach i wiemy od wędkarzy, którzy, którzy łowią tym fluorokarbonem na dropshocie, że jak robią dłuższe odcinki po półtora metra, że dość niespodziewanie szybko się kończy. Natomiast to jest jedyny minus, także w zasadzie żaden. Kolejnym produktem jest kurtka. Gamakatsu, ja jeszcze nie wspomniałem, ale przecież wiecie doskonale, że Gamakatsu słynie przede wszystkim z kotwic bardzo, bardzo dobrej jakości i uważamy, że no nie będziemy wymieniać coś, co jest mega, mega oczywiste. Natomiast bardzo fajne, Gamakatsu posiada w swojej ofercie również ciuchy, bluzę, którą mam na sobie Rewelacja, bardzo, bardzo polecam. Oraz kurteczkę, którą możecie zastosować w cieplejsze dni, tak jak ja w tym momencie, zakładając na bluzę, albo po prostu jako kolejna, kolejna warstwa ochronna przed zimnem pod kurtkę, bo bardzo dobrze przylega do ciała. Zobaczcie, jak fajnie designersko to wygląda. Co jest bardzo, co bardzo chwalą również użytkownicy tych rzeczy, że Gamakatsu nie stosuje jakichś wielkich, ogromnych napisów na plecach czy na klatce piersiowej, a ludzie nie chcą często być traktowani jak chodząca reklama, dlatego bardzo, bardzo też doceniają ciuchy od Gamakatsu. No ja jestem chodzącą reklamą, no ale mi wypada przecież, nie? Kolejnym produktem bardzo cenionym wśród wędkarzy i produkt, który, który w zasadzie nie występuje u innych producentów firm wędkarskich, to są właśnie rękawice wodoodporne Gamakatsu. Oczywiście, żeby była jasność, jeśli włożycie ręce do wody i będziecie sobie tam grzebać, no to po pewnym czasie one mogą oczywiście przepuścić, tak? Natomiast jeśli będą stosowane zgodnie z przeznaczeniem, czyli do panujących warunków atmosferycznych, deszcz, śnieg, rewelacja. Rewelacja, nie znajdziecie chyba nic lepszego. I nasza perełka. Nasza perełka to jest kij Gamakatsu A J Master sześćdziesiąt dziewięć, chyba on się tak nazywa dokładnie symbol, od zero przecinek cztery do trzech i pół gramów. Zobaczcie, pokażemy może tutaj ugięcie, może nam się uda to uchwycić. Przepięknie przechodzi, płynnie, bez żadnych przeprostów. Czuć, że tutaj ma wędeczka zapach, zapas mocy, idealna do, do dłubania okoni, tak na dobrą sprawę. Okoni, kleników, może nie białoryb, bo ta wędka jest za szybka. Według nas ona jest za szybka do, do tego typu przynęt, natomiast okonie na lekko, klenie na lekko, petarda. Super wykonanie, mega, mega czuła. I to by było na tyle. To jest nasze top pięć produktów od Gamakatsu, które według nas, według nas, według naszej opinii świetnie wyróżniają się na tle innych producentów wędkarskich. Już niebawem kolejny film, już niebawem film e, związany z marką Mikado. Jeśli jesteście ciekawi, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Aha, napiszcie też w komentarzu, czy wy używacie e, jakichkolwiek, e, jakichkolwiek produktów od Gamakatsu i czy jesteście przede wszystkim zadowoleni, bądź czy też jesteście niezadowoleni, bo to też będzie fajna informacja dla innych wędkarzy. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, piąteczka, cześć.